Hej, czołem. Dzisiaj powiem o tym, że jednak PiS ma rację. Jednak PO będzie likwidowało jednostki wojskowe. Straszna informacja, ale dlaczego będą likwidowali te jednostki wojskowe, to zaraz sobie do tego dojdziemy. No, być może nie będą jednak likwidowali, ale wydaje mi się, że rozsądny jakiś minister obrony narodowej, jak przyjdzie, to pewnie zlikwiduje kilka jednostek wojskowych. I teraz sobie dojdziemy, teraz Wam powiem między innymi dlaczego tak myślę. Najpierw sobie krótko przeczytam Wam wypowiedź naszego aktualnego majstra, ministra obrony narodowej, Mariusza Błaszczaka, co tam sobie natwitterował sobie na tym swoim Twitterze. Oczywiście znowu błysnął, ale do tego dojdziemy, a na koniec Wam powiem, jak już PO ma likwidować te jednostki, czy tam PO, czy to jakaś tam koalicja, dobra, bez znaczenia. Ale kto podejmie się tej likwidacji? Jakie są kolejne kandydatury na nowego majstra? No jest troszkę śmiesznie jest, ale no to jest jednak śmiech przez łzy. Dobra, lecimy od początku. Krótki cytacik z naszego aktualnego majstra. Polska ma potencjał demograficzny na co najmniej 300-tysięczne wojsko i 6 dywizji. Musimy kontynuować proces budowy najsilniejszej armii lądowej w Europie. Aby zapewnić bezpieczeństwo, rozpoczynamy tworzenie nowej dywizji zmechanizowanej, która będzie dziedziczyć tradycję 8. Dywizji Piechoty AK. Jeśli chcemy żyć w niepodległym kraju, musimy iść tą drogą. Nie możemy pozwolić na ograniczenie liczebności czy zrywanie kontraktów zbrojeniowych. Polska musi być bezpieczna. Normalnie patriota. Patriota, Mariusz. Jak ja uwielbiam, jak ty to wojsko rozbudowujesz. Jestem pod wrażeniem. Tylko po pierwsze, nie słyszałem jeszcze, żeby ktokolwiek z PO, czy z tych innych tam jakichś tam tak zwanych partii mówił o zrywaniu kontraktów. No, zrywanie kontraktów byłoby raczej nierozsądne. Zwłaszcza, że Mario rozdał cały sprzęt polski na Ukrainę, wydał, tak, macie, brońcie się i w tej chwili Polska jest rozbrojona, prawdopodobnie do roku 2026. Jeszcze raz, ja to będę powtarzał, powtarzał będę, bo ludzie nie wierzą, ludzie w to nie wierzą, nie? Że Polska została rozbrojona. Wszyscy mówią, że nie jesteśmy rozbrojeni, znaczy nie wszyscy, wiadomo, pisiorki mówią, że nas nie rozbroili, no ale fakty przeczą temu.
Nie mamy obrony przeciwlotniczej, nie mamy artylerii, nie mamy lotnictwa, nie mamy zmechu, nie mamy pancu, nic nie mamy. Znaczy trochę tam jest, trochę zostało, ale to co wydali, no to teraz są jednostki wojskowe bez sprzętu. Wszystkie jednostki wojskowe możemy zamienić na jednostki piechoty lekkiej. Była jednostka zmechanizowana, zrobimy jednostkę piechoty lekkiej. Była jednostka przeciwlotnicza, zrobimy jednostkę piechoty lekkiej, bo w magazynach to mają tylko karabinki. W niektórych jednostkach. Także tutaj raczej będziemy modlić się do roku 2026, żeby nikt, broń Boże, nas nie zaatakował. W tej chwili możemy się tylko modlić, a jak w 2026 roku przyjdą nam Hajmarsy, K2, Leopardy, te Abramsy i nie wiadomo co tam jeszcze, no to nie, Leopardy nie przyjdą, Abramsy tak i K2. Dobra, w końcu coś przyjdzie. Może, bo niby jest do 2026, ale czy ktoś widział te kontrakty, jak są skonstruowane? Może pierwsza partia będzie do 2026. Nie wiadomo. Po majstrze można się wszystkiego spodziewać. No ale dochodzimy dalej. Majster tworzy kolejną dywizję. Patriota. Rozbudowuje wojsko. Będzie 300-tysięczne. Oczywiście znowu przypomnę, że nikt nie mówi o tym, żeby zwalniać żołnierzy, żeby nie budować tego wojska. Nawet pan Siemoniak, jak się wypowiadał, mówił o tej armii, jak sobie przeliczyłem, mówił o 220 tysiącach, co jest no na tą chwilę nierealne, ale być może jest to do zbudowania. 300-tysięczna armia to już w ogóle jest <laughs> marzenie. Marzenie, ale aktualnie, słuchajcie, 6 dywizji majster chce mieć. Aktualnie mamy 4 dywizje. I mamy tak, 11. Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej, 12. Dywizja Zmechanizowana, 16. Dywizja Zmechanizowana i 18. Dywizja Zmechanizowana. Kiedy on... Teraz tak, słuchajcie. I mamy te 4 dywizje jako takie, które funkcjonują. 9 stycznia majster ogłosił to, że będzie budował dywizję piechoty Legionów. 10 miesięcy później, czyli nie wiem, jakoś na dniach, nie? Ogłosił, że znowu jakąś dywizję zmechanizowaną chce tworzyć. Ludzie, obudź ta się. Ci, co nie wiedzą, to już tłumaczę. Żołnierze wiedzą, cywile nie wiedzą, bo nie wiedzą, jaki jest stan wojska. Być może jeszcze niektórzy żołnierze, którzy są świeżo przyszli i jeszcze nie mogą się odnaleźć w wojsku, to też nie wiedzą, jaki jest stan wojska. W tych czterech podstawowych dywizjach, które jako tako mówię, funkcjonują, Sprzętu nie mają, no bo, jeszcze raz powtórzę, został oddany na Ukrainę, no bo po co nam sprzęt? Mogą być bataliony czołgów bez czołgów i bataliony zmechanizowane bez sprzętu, zmotoryzowane bez sprzętu, mogą, jakoś funkcjonują, nie? Bataliony piechoty lekkiej. Tylko że w tych dywizjach, tych czterech dywizjach, które mówię, jako tako funkcjonują, brakuje ludzi, brakuje nie tylko sprzętu, ale brakuje żołnierzy. Jednostki nie są ukompletowane w 100%, nawet w 90% nie są ukompletowane. Niektóre jednostki to są jednostki widmo. Na papierze jest dywizja, na papierze jest brygada, ale jeżeli zaczniemy wchodzić w szczegóły, no to no tak, tam niby jest jakaś kompania, ale tak na dobrą sprawę ta kompania jest tylko na papierze w tym batalionie. Albo jakiś batalion jest tylko na papierze. No, struktura dywizji jest jeden, drugi, struktura brygady jest jeden, drugi, trzeci batalion, no i jednego batalionu załóżmy nie ma. Jest jeden batalion, który funkcjonuje, a drugi jest tylko na papierze. I ktoś tam tylko jest na stanowisku zastępcy dowódcy batalionu i jest jeszcze jakiś dwóch szefów do pomocy, żeby tylko kwity produkowali. Bo wiadomo, generał Excel wymaga kwitów, wymaga tabelek, ale faktycznie jednej kompanii nie ma tutaj, drugiej kompanii nie ma tam, tutaj nie ma pułku, tutaj nie ma dywizjonu. I to są takie dziurawe brygady, te dywizje wszystkie mają dziury. Te wszystkie cztery dywizje podstawowe, które tutaj wymieniłem, które jako tako funkcjonują, one wszystkie mają dziury. Te dywizje składają się w brygad i w tych brygadach są dziury. Ukompletowanie jest, jeżeli chodzi o sprzęt i ludzi, no to wygląda to tak, że nie tylko oficerowie pracują na dwóch stanowiskach, ale również podoficerowie, szeregowi pracują na dwóch stanowiskach. Tak to wygląda w jednostkach, w czterech dywizjach, które są, mówię, jako tako funkcjonują, jako tako są ukompletowane. A tu majster wyszedł i sobie stwierdził, a w styczniu sobie stwierdził, a stworzymy kolejną dywizję, gdzie ma cztery dywizje nieukompletowane, to sobie stworzymy pierwszą dywizję piechoty Legionów. A dlaczego piechoty? Bo on już w styczniu wiedział, że on nie ma sprzętu, żeby stworzyć jakąkolwiek inną piechotę, jakąkolwiek inną dywizję. Jak on chce stworzyć jakąś dywizję zmechanizowaną, zmotoryzowaną, jak sprzętu nie ma, bo nie ma sprzętu nawet w tych czterech podstawowych dywizjach. On stworzył sobie, dlatego stworzył sobie, znaczy stworzył, wymyślił pierwszą dywizję piechoty Legionów. Wiadomo, piechoty, dadzą im karabinki albo kij od szczotek do boju.
A teraz, 10 miesięcy później, majster sobie tworzy 8. dywizję piechoty, 8. dywizję zmechanizowaną. No stwierdził, że tutaj w tym wpisie, że rozpoczynamy tworzenie nowej dywizji zmechanizowanej, która będzie dziedziczyła tradycję 8. Dywizji Piechoty AK. Chłopie, Mariusz, znowu cię kłamią. Mariusz pojechał na jakieś pokazy, na jakieś przysięgi, na jakieś defilady i mówi, ale tu my tu mamy wojska, możemy sobie tworzyć dywizję. Mariusz, kłamią cię, chłopie, nie ufaj im. Nie wiem, kto cię tak kłamie. Nie wiem, kto cię tak kłamie, że jest fajnie i jest super, ale brakuje żołnierzy, brakuje sprzętu w 4 podstawowych dywizjach. Ale oczywiście w styczniu 5. dywizja, teraz 10 miesięcy później 6. dywizję. Jeszcze zanim Mariusz odda władzę, to on jeszcze z 4 dywizje stworzy. No, tak mi się wydaje, że jak to mówił klasyk, mają rozmach siny. <laughs> Także o to właśnie chodzi. Ale ja wam, no dobra, Mariusz, to ja ci podpowiem, mogę zostać twoim doradcą. Chcesz mieć 8 dywizji, 6 dywizji, 20 dywizji, nie ma problemu. Nie ma problemu. 6, pół miliona armii będziemy mieli, albo 600 tysięcy armii. Ile będziesz chciał? Wiesz, co wystarczy zrobić? Te 5 koła na łapę to jest słabo. Powiedz, że żołnierz szeregowy po podstawówce bez doświadczenia, zwykły bolek będzie zarabiał dychę. 10 tysięcy plus trzynastki, mundurówki, gratyfikacje urlopowe, dodatki, nagrody pieniężne. Powiedz, że będą dychę zarabiali. To jeszcze zanim oddasz władzę, to będziesz miał 8 dywizji. Naprawdę. Ale wymyśliłem, nie? Trzeba mieć łeb, żeby ogarnąć temat. I 100% ukompletowania będzie w dodatku. Mówię ci, daj 2 miesiące. Gdzie? Miesiąc. WKU, WCR nie będą się wyrabiać, żeby ludzi zatrudniać. Dycha na łeb dla żołnierza. Co tam? Mateusz ma drukareczkę, wydrukuje pieniążki i będą. I będziesz miał super armię. Nie tylko sprzęt na kredyt, ale jeszcze będziesz miał wojsko, któremu porządne pieniądze zapłacisz, dycha na łeb i naprawdę miesiąc czasu WCR się nie będą wyrabiać. Jeszcze do WCR-ów będziesz musiał 8, 2 razy tyle WCR-ów albo 4 razy tyle WCR-ów będziesz musiał postawić, żeby to wojsko w ciągu miesiąca wcielić. I wtedy będzie potęga. No i oczywiście od razu do lasu, niech sobie ostrzą kije, bo tyle kij od szczotek nie będziecie mieli, to do lasu, żeby pozrywali sobie jakieś kije, dzidy porobili jakieś, nie?
I wtedy na zajęciach taktycznych oczywiście jaka jest budowa dzidy, pytanie do szeregowego, szeregowy nie wie, instruktor mu wytłumaczy, przeddzidzie, śróddzidzie i zadzidzie. Budowa przeddzidzia, przeddzidzie, przeddzidzia, śróddzidzie, przeddzidzia, zadzidzie, przeddzidzia. Budowa śróddzidzia, przeddzidzie, śróddzidzia, śróddzidzie, śróddzidzia, zadzidzie, śróddzidzia. No i piękna armia. Wystarczy dychę położyć <laughs> na rękę, dać im a kij tam. Niech będzie brutto dycha. Na rękę daj im ósemkę, to i tak się pozabijają, żeby wejść do tej naszej pięknej armii. Co tam, 6 dywizji? Kłamią cię, Mariusz, można zrobić 8. I to jest, się rozwiązuje temat, dlaczego generalnie PO będzie likwidowało jednostki. Bo co każdy rozsądny człowiek zrobi, jak przyjdzie i zobaczy, że są jednostki typu widmo. Znaczy ja nie mówię, że PO jest rozsądne, bo tam PiS, PO jedno zło. Bo oni tak samo działają jak PiS, nie? Tylko trochę inaczej, ale efekt jest ten sam. Efekt generalnie jest ten sam, ale być może przyjdzie jakiś rozsądny. Nawet, słuchajcie, każdy by sobie poradził z tym tematem, nie? Z takim byciem ministrem obrony narodowej. Każdy. Nawet żul spod sklepu. On nawet żul spod sklepu ogarnie, że jak mam 4 dywizje, które są jako tako ukompletowane i jeszcze 2 dywizje, które tam nic nie ma, nie ma żołnierzy, nie ma sprzętu, no to po co nam utrzymywać i likwidujemy. No to nawet żul spod sklepu ogarnie, że trzeba zlikwidować fikcyjne jednostki typu widmo. No ale dobra. Mario wie lepiej. Także tutaj nie ma co się dziwić, że PO będzie likwidowało jednostki. A oczywiście Mariusz później stanie. A nie mówiłem, że będą likwidować jednostki? Znowu historia się powtarza, likwidowali jednostki, znowu likwidują jednostki. Ludzie, naprawdę. Tak głupków robią z ludzi, a ludzie tylko siedzą przed telewizją i <gasps> będzie potęga. Kolejną dywizję Mariusz zrobi. Majster ogarnął, ale potęga. Polska jest niesamowita. I te starsze, bidne ludzie, niektórym to powinni odebrać prawo głosu, bo jeżeli ktoś patrzy na to wszystko tylko przez pryzmat telewizji, tej czy innej, czy rządowej, czy nierządowej, czy propagandowej, czy niepropagandowej, to jest bez sensu. Takim ludziom powinni odbierać prawo głosu, żeby nie mogli głosować. Albo przed głosowaniem jakiś sprawdzian, czy ty ogarniasz w ogóle świat, nie? I dopiero możesz oddać głos. Dobra, bez sensu. Ludzi i robią z ludzi głupków. Majster narobi teraz fikcyjnych jednostek typu widmo, przyjdzie PO czy jakieś inne tam PO, a być może PiS jeszcze będzie rządził, nie wiadomo, też może tak być. Jak PiS będzie rządził, to do końca, do 2026 to będziemy mieli z 10 dywizji, albo lepiej, nie?
Także robią z ludzi debili i później będą krzyczeć, a nie mówiliśmy, że będziemy likwidować te jednostki i tak jak mówiliśmy, i to likwidują. Tylko że nikt nie powie, że to są jednostki widmo. I teraz tak, kto podejmie się jakże trudnego zadania likwidacji jednostek widmo, które stworzył PiS? No, był oczywiście pan Siemoniak, który był już wcześniej ministrem obrony narodowej i jest tam jakimś tam działaczem PO, który ma jakiś tam, nie wiem, jest jakimś ważnym gościem w tym PO, nie? No wiadomo, że Siemoniak chciałby być tym ministrem obrony narodowej, bo wiadomo już był, chociaż kompetencje ma takie same jak aktualny majster, czyli żadnych kompetencji nie ma, żeby być ministrem obrony narodowej. Później było tak, że Hołownia chyba coś się było mówione przez jakiś okres po tych naszych wyborach, że też typowali Hołownię na majstra, nie? Nie, może nie każdy słyszał, ale ja gdzieś tam słyszałem, że gdzieś mi się obiło o uszy, że może Hołownia. Idealny wybór. Sobie wyobrażacie ministra obrony narodowej, który płaczka Szymusia, taki, o Jezus Maria, znowu rakieta nam wleciała. O Boże, znowu śmigłowce. I dzwoni do Łukaszenki. Aleksandr, jak mogłeś? Nie. Nie, to straszne, nie rób nam tego, bo ja się popłaczę. No, nawet Pola przyszła, zobaczyła, chciała mnie pocieszyć, że płaczę, no. Taki Hołownia to by się spłakał, jakby miał być ministrem obrony narodowej i by dzwonił do Łukaszenki. Boże, znowu wleciały mi te śmigłowce bojowe, bo promocja w Biedronce. I Białorusini przylatują śmigłowcami po masło do Biedry, nie? Ale dobra. Jest jeszcze ostatnio też mój taki faworyt, kandydat, kolejny, idealny kandydat na majstra. Ostatnio mówią, że Kosiniak-Kamysz, nie? Ten z PSL-u, też już mógłby być majstrem, też go typują. Oni tam się, jak oni sobie porozdają te stołki, to naprawdę będzie tak samo jak w PiSie. To samo. Nikt nie będzie wiedział, o co chodzi, nikt nie będzie się na robocie znał, tak samo w PiSie. Nikt się nie zna na robocie i tak samo będzie tu w PO. Nikt się nie zna na robocie, ale stołek wezmę, nie? Stołek przytulę, co tam. Można wziąć, można kasę brać, a na niczym się nie znać. Jak najbardziej. No i taki, słuchaj, ale no dobra, ale czy Kosiniak-Kamysz ma kompetencje? Tak na szybko przeleciałem sobie, kim jest Kosiniak-Kamysz i wyszło mi, że jest lekarzem z zawodu.
Czyli PO pójdzie śladami PiSu i będą na przykład tak, majstrem obrony narodowej będzie lekarz, a na przykład ministrem, no czegoś tam, a on tak, no skoro majstrem obrony narodowej będzie lekarz, to ministrem zdrowia będzie żołnierz na przykład, tak? Były żołnierz. Ministrem zdrowia. Niech zrobią byłego żołnierza. Albo nie, najlepiej historyka. Oni tam lubią chyba historyków. Oni w ogóle, oni wszyscy są po historii. Tam, ja nie mówię, że historia jest jakimś złym kierunkiem, ale tak się dużo składa, tak <laughs> wielu tych majstrów to jest po historii, o tak powiem, nie? Tak jak popatrzeć. Ciekawe, czy jakiś, kto będzie, no dobra, a ministrem kultury kogo zrobimy? Ryśka! Rysiek będzie ministrem kultury. To jest celny wybór. Ryśka na ministra kultury. Chociaż Ryśka lepiej dać na ministra kultury niż na ministra finansów. Jakby był ministrem finansów, to by zaczął tam znowu mówić, że te kredyty we frankach są G, nie? I okej, i brać. Także niech lepiej będzie ministrem kultury i niech święto Sześciu Króli wprowadza. Ale by było wesoło, nie? W sumie jako minister kultury, albo nie, minister edukacji narodowej. Ryśka na ministra edukacji narodowej. Ale byłby wypas. To i tak edukacja w Polsce leży, to Rysiek bardziej tego nie spieprzy. <laughs> Dobra, słuchajcie. No tyle mam do powiedzenia w kwestii, bo to jest coś śmieszne już się robi powoli, bo rzeczywiście ten nasz majster, podsumowując wszystko, rzeczywiście ten nasz majster aktualny, mam wrażenie, że oni wiedzą, że odejdą od stołków i teraz robią takie głupie ruchy, takie fikcyjne, a dywizja będzie, formujemy, robimy. A później, jak będą likwidować, to powiemy, a nie mówiliśmy, a. I taka zabawa w kotka i myszkę, a głupi lud, ciemny lud to kupi. Ciemny lud to kupi. Tylko jeszcze teraz propaganda pisowska w TVP upadnie, teraz będzie propaganda PO-wska. I teraz będzie znowu, że jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Zapisu było źle, a za nas było dobrze i jest lepiej. Znowu jakieś bzdury będą gadać w tych telewizjach. Ale pod względem tym wojskowym aż się nie mogę doczekać, kto będzie majstrem. Naprawdę. Zobaczymy, co nasz majster nowy wymyśli. A może zostanie Mariusz? Nie, Mariusz jest spoko, jest kompetentny człowiek. Zrobi nam 300-tysięczną armię, 10 dywizji, 500 himarsów zakupił. No to na 10 dywizji to rozłożysz, to będzie dobrze.
Okej, <laughs> słuchajcie, pół żartem, pół serio, trochę humorystycznie. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was. Jeżeli macie ochotę wesprzeć kanał, to oczywiście zapraszam na sklep po zakup koszulek, bluz z motywem wojskowym, militarnym, z jakimiś głupimi <laughs> wojskowymi powiedzeniami. Głupimi, ale na czasie oczywiście. Na czasie, także można, jest szydera. I oczywiście zapraszam na kursy. Kursy online, kursy praktyczne. Wszystko macie w opisie, w linki są pod tym filmem. Dajcie łapę w górę na koniec, komentarz taktyczny, kropkę taktyczną, udostępnijcie. Zobaczymy, co będzie się działo w przyszłości. Dalej będziemy się śmiali z tych, no nie dokończę, <laughs> nie ma sensu już tutaj kończyć. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Także dzięki. Cześć i czołem.